Morsowanie w rzece. W niewielu rzekach w swoim życiu morsowałem. Może w trzech. Pierwszy raz morsowałem to w potoku górskim. No to jest szaleństwo. To nie trzeba zimy, żeby mieć naprawdę twardy orzech do zgryzienia i żeby wytrzymać. Naprawdę wysoko gdzieś tam w górach, gdzie potok jest bardzo rwący, no to on jest naprawdę, ta woda jest zimna bardzo i naprawdę trudno jest wytrzymać. Morsowałem właśnie w górach kiedyś, no i w rzece w Wasilkowie, w Supraślance. Też fajne, fajne doświadczenie, bo <laughs> z pływającymi tutaj kaczuszkami i z pięknymi łabędziami, które rzeczywiście, kiedy podpływają do siebie, stykają się dzióbkami, no to jest taki widok bardzo uroczy, tak? Faktycznie to tak wygląda jak na pocztówce, jak na pocztówce z życzeniami weselnymi. Jest to bardzo fajny widok. Niemniej morsowanie w rzece jest trudniejsze od morsowania w jeziorze. Jest dużo zimniej. Zazwyczaj jak morsuję 5, 6, 10, 12 minut, to w rzece jest to trudne do wytrzymania. 3 minuty już jest wyzwaniem, no ale przeważnie tam 6 minut też daje się wytrzymać, ale jest zimniej. Na pewno jest dużo zimniej. I warto wziąć coś ciepłego, długiego po wyjściu z wody. Jeżeli morsujesz, to warto się przygotować do tego, żeby być dobrze przygotowanym, żeby mieć ciepłe rzeczy po wyjściu z wody. Czy to szlafrok, czy jakiś długi płaszcz. Fajnie mieć matę. Ja do wody wchodzę bez żadnej rozgrzewki. Rozbieram się i wchodzę od razu do wody. Jest to w mojej opinii najfajniejsze, najszybsze morsowanie i bardzo przyjemne. Ale dobrze jest wyjść z tej wody i mieć klapki albo matę. No to jest super. Karimatę, żeby położyć na ziemi, żeby oddzielić się od tej zimnej podłogi, żeby się